Witamy w papierkach. Maciek i Ola, Maciola albo Wargiszon.
Maciola Wargiszon, jak tam chcecie, papierki, czyli nasz mini cykl, w którym to sprawdzamy sobie newsy ze świata YouTube'owego, celebryckiego, politycznego, jakiegokolwiek, czyli to, co się naprawdę działo przez ostatni tydzień.
Tak, a już w poniedziałek o godzinie 16 zapraszamy Was do papierów rozwodowych, a w nim też będziemy mieć gościa, więc tym bardziej Was zapraszamy.
Mogę powiedzieć, możemy powiedzieć.
Oczywiście, tak właściwie gościni, bo to będzie ona i to jest Mary z Polski i fajna rozmowa nam chyba wyszła.
I będziemy rozmawiać o donatach, <laughs> które wyglądają jak co.
Zapraszamy.
Wy już się dowiecie jak co. <laughs> Między innymi. Dobra, a w dzisiejszych papierkach.
Zbiórka na psa Queen of the Black.
Nolif przechodzi korektę płci, fani reagują.
Edyta Górniak ostrzega przed Halloween.
TVP emituje fragment z serialu Netflix jako news.
Mama ginekolog bez specjalizacji.
Dobrze, to zaczniemy sobie od Queen of the Black. Co tam się wydarzyło? Co się stanęło?
Stanęło się to, że Queen of the Black wrzuciła rozrywający serce apel do swoich fanów. Wrzuciła tam zdjęcia, to na Instagramie. Wrzuciła zdjęcia, wrzuciła Instastory, na których pokazywała swojego psa z raną, pisząc, że pies prawdopodobnie został albo postrzelony, albo nadział się na drut i że potrzebuje natychmiastowej operacji. Operacja kosztuje 4000 zł i że psu prawie widać flaki. No i że urządza zbiórkę po prostu na operację tego psa.
No i właśnie ja zauważyłem, że kanały Commentary się tym zainteresowały, czyli oczywiście Mateusz Spysiński, który bardzo się lubi z Queen of the Black, ale też Rewo, prawda?
Bo problem z Julią Pelc, czyli Queen of the Black, jest taki, że wiadomo powszechnie, że większość rzeczy, które ona gdzieś u siebie reklamuje albo których mówi, są albo skamem, albo oszustwem, albo jakąś grubą manipulacją, więc tak.
Czy ona jest niepełnoletnia?
Ona jest niepełnoletnia.
A to ona jest jeszcze niepełnoletnia.
Tak, i w to wszystko jest jeszcze jej mama zamieszana, która też jakby gdzieś tam, wiesz, o tę zbiórkę naganiała, więc w ogóle sprawa jest dosyć dziwna.
Okej.
Natomiast no, Julię Pelc, kto z was zna i kojarzy z internetu, to wie, że no tutaj jakby na koncie ona ma strasznie dużo jakichś dram i bardzo dziwnych sytuacji, gdzie można by się wielokrotnie zastanawiać, gdzie w tym momencie byli jej rodzice, kiedy te wszystkie rzeczy się działy.
No ale tutaj rodzic jest, <laughs> a rzecz się dzieje. No i zostało jej, dosyć szybko to zostało zweryfikowane, to o czym ona mówi.
Ale zanim dojdziemy do tej weryfikacji, to jeszcze jedna rzecz się pojawiła w międzyczasie. Otóż powiedziała, że jedzie na wycieczkę do Grecji.
Tak, to znaczy powiedziała, że jedzie żeby świętować swoje urodziny, że wyjeżdża do Grecji.
Tak. I było tam, ludzie się do niej spruli o to, że skoro jedziesz na wycieczkę do Grecji, to jak to zbierasz od ludzi jałmużnę na to, żeby wpłacili na twojego psa?
Tak, a dzień wcześniej wrzucała zdjęcia z torebkami Louis Vuitton jeszcze, że tam siedziała i miała jakieś drogie torebki.
A, okej. No tak, ale torebki można pożyczyć.
No i właśnie tłumaczyła w ten sposób, że torebki są jej koleżanki, a wyjazd jest sponsorowany.
Torebki sponsorowany. Jest sponsorowany, ale jednocześnie też dodała, że to były część jakichś rzeczy z urodzin, które dostała jakichś pieniędzy od rodziny i od znajomych, też na to poszła, na tę wycieczkę.
No tak, no ludzie też jej tam jakby wyciągali to, że nagrywa nowym iPhone'em i że mogłaby tego iPhone'a sprzedać i pokryć koszt leczenia psa. Z tym, że wyszło, że ona wrzucając informację, że pies potrzebuje operacji i potrzebuje operacji za 4000 złotych, nie była jeszcze u lekarza i podawała taką informację, czyli to była rzecz, którą ona sobie wymyśliła.
Aha. Wymyśliła sobie, okej.
I to, że w ogóle pies potrzebuje operacji, ponieważ lekarze, z którymi skontaktowali się tam później Rewo i Spysiński, jasno powiedzieli, że pies operacji żadnej nie potrzebuje. Rana, która jest tam pokazywana, to nie jest rana, z którą ten pies trafił, że to jest coś starego po prostu już. I to nie jest, nie ma tam żadnych flaków, nie jest to świeża rana. I z zupełnie czymś innym generalnie tam ten pies trafił, a nie z tą konkretnie raną, która była pokazywana. I że nie jest potrzebna operacja, to raz, a dwa, no nie ma tej kwoty, tych 4000.
Okej. No czyli po prostu próba wyłudzenia pieniędzy to była w jakiś tam sposób.
Tak.
No dobrze, to...
Z tym, że ona też się potem tłumaczy i pokazuje rachunki, że to są jakby rachunki od różnych lekarzy i że to się, ta suma 4000, że ona się sumuje i że nawet jeżeli to nie jest operacja, to jakby koszty leczenia psa to są te 4000.
Mhm. Że się sumuje.
No sprawa jest cały czas w toku i to jest trochę, trochę takie słowo za słowo i myślę, że to się niedługo rozwiąże, bo panowie lubią drążyć. Rewo mi się kojarzy z takim bardzo drążącym temat człowiekiem.
Tak, on tam chyba pojechał do weterynarza, miał się spotkać z jej mamą.
No tak, więc myślę, że to się niedługo, niedługo rozwiąże. No.
Rozwiązała się też sprawa z Nolif, która zrobiła coming out jako transpłciowa kobieta.
Nolif, youtuberka, zmieniła, znaczy wtedy youtuber, tylko że ja już nie wiem teraz, szczerze mówiąc, ja nie chcę nikogo obrazić tutaj, jak tutaj z zaimkami jest.
YouTuber jeszcze wtedy. Tak. Jeżeli się Nie, bo tutaj absolutnie nie, no ale jeszcze wtedy był to Nolif i był odbierany przez wszystkich jako mężczyzna. W tej chwili już wiemy, że jest kobietą i od tego momentu jest Natalią, tak.
Tak. Koryguje płeć, bierze tabletki hormonalne, bloker testosteronu i otwiera także nowy vlogowy kanał Natalie Was Taken, gdzie znajdują się treści dotyczące tranzycji i życia prywatnego. I a propos zaimków, tylko chciałem tutaj właśnie przeczytać to, co wiele osób pyta, jak się do mnie zwracać, czy Natalia, czy Piotrek. Ja i wszyscy moi znajomi do siebie mówię w zaimkach żeńskich, ale jeśli tobie tak będzie łatwiej, możesz mówić do mnie w zaimkach męskich. Nie chcę niczego wymuszać, podkreśla.
I ja w ogóle widziałam jej film, ten coming out, Jestem sobą. Bardzo dobrze to było wszystko tak od tej strony takiej czysto ludzkiej. Muszę powiedzieć, że to chyba jest jeden z najlepszych filmów takich, które widziałam, a trochę takich rzeczy oglądałam, bo nie ma tutaj żadnej dramy. Są tutaj bardzo czyste informacje i też jest takie podejście z jej strony niesamowicie empatyczne do drugiej strony, czyli do strony swojego widza, gdzie ona mówi o tym, że ona rozumie, że ktoś może nie rozumieć i że ona daje to pole do tego niezrozumienia.
Tak.
To ja się pierwszy raz z czymś takim spotykam.
Ale to jest właśnie to z tymi zaimkami tutaj, że
Nie, tak, ale niesamowicie bardzo dojrzale jest to przeprowadzone.
też uważam, że to jest dojrzałe, że nie musisz od razu wymuszać na ludziach, że muszą do ciebie mówić per ona, jeżeli oni tego jeszcze nie są w stanie zrozumieć często. Nie są w stanie jakby pojąć tego, bo ludzie tacy są. Jeszcze nie żyjemy w takich turbo otwartych czasach.
Tak, plus no, Natalia miała fanów bardzo młodych. To też może być dla bardzo młodych ludzi niezrozumiałe.
Tak. No bo to był Minecraft głównie. <laughs>
Tak, wiecie, dzieciaki wychowują się w różnych domach. W jednych domach mówi się otwarcie o pewnych rzeczach, w innych domach nie, a wręcz o sprawach zmiany czy korekcji płci mówi się jak o czymś strasznym i w ogóle płoniesz w ogniu piekielnym, więc trzeba też zrozumieć te dzieciaki, że są postawione często w takiej sytuacji i rozumieją tylko to, co usłyszą w domu. Także tu jest podejście bardzo dojrzałe. No i na początku tam była lekka utrata oczywiście części subskrybentów.
Oj, no chyba z 50 tysięcy subskrybentów poszło, nie wiem, tak mi się wydaje.
Tak, ale generalnie jest niesamowicie pozytywny odbiór całej tej sytuacji i w sumie, znaczy dziwi mnie to i nie dziwi, no bo tak jak mówię, zostało to podane w nieprawdopodobnie dojrzały, bardzo wyrozumiały i bardzo spokojny sposób. I myślę, że dużo ludzi też przyjdzie z tego powodu.
Ja szanuję każdego, kto jest sobą i nie ukrywa tego, nie wstydzi się i to, że ja sobie poheheszkuję z różnych sytuacji i nieważne z jakiej płci czy z orientacji, to nie ma żadnego znaczenia, bo to, co mam w sobie, to, co daję, zawsze tym ludziom staram się dawać to jak największy szacunek, dlatego propsik z tego powodu.
Natomiast nie propsik w stronę Edyty Górniak, słuchajcie. Co Edyta Górniak ostatnio odpierdoliła. Już nie mówię o tych zrywaniu tych rzeczy, które ona zrywa, ale posłuchaj tego.
Jedną z najbardziej popularnych pułapek, na którą nie zwracaliśmy dotąd uwagi, to dni Wielkiego Święta zamienione na zabawy w Halloween. Hell win. Znacie angielski? Piekło wygrywa.
<laughs> Ale w ogóle, przepraszam, ale
Ja nie przepraszam.
jak słucham pani Edyty Górniak, to sposób, w jaki ona w ogóle mówi, jest tak przezabawny, jest taki nawiedzonej ciotki.
No, to jest Magda Gessler bez prochów.
Jejku!
Magda Gessler na Xanaxie.
To się tak bardzo jakoś nie spina mi z jej, wiesz, taką fizycznością i z tym, że ona jest taką młodą kobietą, jak na nią patrzysz, a taką, wiesz, mi się to tak nie spina wszystko.
Słuchajcie, tu się mocno, mocno, mocno odkleiło ze łba i wiesz, znacie angielski, no najwyraźniej Edyta nie zna angielskiego, bo Halloween to jest All Hail... Jezus, to jest Dzień Wszystkich Świętych, to jest starogalicki, to jest z Irlandii się All Hail, All Hallows, coś tam, nie pamiętam teraz dokładnie, ale to jest
No dobra, no ale to jest ukryty przekaz, ty nie rozumiesz.
przekaz Hellwin, Helwin, czyli to Kelvin w takim razie, kurwa, powinien być uznawany za gościa, który wygrywa piekło. No bo Halloween wiadomo, że to piekło wygrywa. No nie wiem, no po prostu jest to strasznie, strasznie zagmatwane.
Bardzo, bardzo pokrętne, nie wiem, co ona tam piła.
Znaczy tam są reptilianie też w to wchodzą, płaska ziemia i wszystkie rzeczy, więc.
Nie wiem, co ty piłaś. Nie, no ja wiem, no ale odklejenie master, po prostu poziom mistrzowski tutaj następuje, więc no kolejne brednie ze strony tej pani, ale przynajmniej jest się z czego pośmiać. No.
Tak, poziom odklejenia też jak zwykle w TVP następuje, bo Wiadomości wypuściły amatorskie nagranie z planu serialu Szybki Cash realizowanego dla Netflix <laughs> jako rzecz, zobaczcie, co się dzieje w tej podłej Szwecji. Zobaczcie, przyjmują imigrantów i patrzcie, co tam się dzieje.
Nielegalna migracja paraliżuje Europę.
Tak, <laughs> stwierdzenie nielegalna migracja paraliżuje Europę. Okazało się, że Jest to szwedzki serial Snabba Cash, czyli szybka gotówka, realizowany dla Netflix i jest to ostrzał pralni przez motocyklistów wkręcono w szwedzkiej miejscowości Sundbyberg. Sundbyberg. I w tym Sundbybergu ktoś to nagrał i TVP wzięło ten fragment i umieściło jako prawdziwy news. I co najlepsze, to tak jakby, wiesz, wzięli na przykład fragment ze Squid Game i powiedzieli, zobaczcie, co się kurwa w Korei dzieje w tej chwili, nie? Ale co najlepsze, TVP wystosowało przeprosiny, które nie są <laughs> przeprosinami, tylko uwaga. W materiale o fali przestępczości w Szwecji wykorzystano inscenizowane ujęcie. Autor materiału nie stwierdził, że przedstawia prawdziwe wydarzenie, ale że w podobny sposób wygląda sytuacja w wielu szwedzkich i europejskich miastach oraz państwach. To stwierdzenie jest prawdziwe.
Zawsze można sobie wytłumaczyć coś.
Ale ta końcówka, to stwierdzenie jest prawdziwe. Mam wrażenie, jakbym miał, kurwa, do czynienia z jakimś zadaniem z matematyki, kurwa, z 8 klasy i muszę je rozwiązać. To stwierdzenie jest prawdziwe. Oblicz x minus, kurwa, Szwed równa się, kurwa, atak na Polskę.
No słuchaj, wszystko musi się zgadzać. Tutaj się zgadza równanie. Oni musieli doprowadzić do tego, żeby równanie się zgadzało.
Tak.
Oni postawili tezę, <laughs> wiesz, i ty musiałeś dać po prostu odpowiedź na to. No. Natomiast odpowiedzi prawidłowych nie udzieliła mama ginekolog, ponieważ nie zdała nie zdała testu na egzaminu, tak, na specjalizację ginekologiczną, ponieważ mama ginekolog, nie każdy o tym wie, ale nie jest ginekologiem, w sensie jest lekarzem, ale nie ma specjalizacji ginekologicznej i nie miała też tej specjalizacji wcześniej, oczywiście już mając tę nazwę mama ginekolog, ponieważ będąc ginekologiem nie trzeba mieć specjalizacji ginekologicznej, można pracować jako ginekolog, tak.
Egzaminu na specjalizację ginekologiczną. To może was szokować. Jako lekarz? Okej, naprawdę?
Tak.
Aha, ale może się wtedy podpisywać ginekolog, czy wtedy się podpisujesz lekarz, wannabe ginekolog?
Nie, no, znaczy nie, no nie możesz mieć na pieczątce ginekolog, no bo nie jesteś ginekologiem.
Okej. Czyli lekarz na przykład, kardiochirurg, hobby ginekologia.
Jesteś lekarzem. Lekarz... Nie no, jesteś lekarzem po prostu, jesteś lekarzem.
No dobra, w każdym razie pocieszyła ją Joanna Jabłczyńska, która nie ma co prawda radca, mecenas, radca prawny Joanna Jabłczyńska u siebie, nie podpisuje się w ten sposób, ale ona chyba jest radcą prawnym, czy nie jest?
Nie wiem, tu jest napisane, że swego czasu nie zdała, ale wydaje mi się, że kiedyś potem już zdała.
A swego czasu nie zdała, tak.
<laughs> Nie wiem.
Tak, ja pamiętam, że Joanna Jabłczyńska studiowała prawo, bo wtedy ja też studiowałem prawo.
Tak, mi się wydaje, że... Ale mi się wydaje, że ona koniec końców zdała ten egzamin, no ale nie wiem, no nie śledzę Joanny Jabłczyńskiej, więc nie wiem.
No dobrze, no.
No.
W każdym razie część społeczeństwa oburzyła się, że Nicole Sochacki-Wójcicka, która jest mamą ginekolog, nie jest ginekologiem. I to dużo osób jakby podburzyło do tego, żeby gdzieś tam hejt spłynął, nie?
Też ona zaczęła swoje Instastory od tego, że powiedziała, no to teraz możecie hejterzy tutaj, wiesz, jakby się na mnie wyżyć, więc jakby to od razu jest ta sugestia, że Teraz wszyscy we mnie wbiją.
A nie mogła tego ukryć?
Znaczy dziwne, nie no, nie wiem, czy mogła, czy nie, ale myślę, że to też jej napędza wejść. No później robiła takie Instastory, że już tam 100 tysięcy, czy ileś tam tysięcy osób zobaczyło te moje Instastory i wiesz, szła w to dalej, więc ja myślę, że z jednej strony jest to dla niej przykre i tak dalej, ale z drugiej strony gdzieś bazuje na tym elemencie takiej dramy, no bo wie, że to się klika, no i że ludzie wtedy wejdą i że znajdą się nowi obserwujący.
No ona żaliła się, że ma gorzej niż pozostali egzaminowani, bo jest w końcu znaną instagramerką.
Myślę, że chyba wszyscy egzaminowani dostają ten sam egzamin, bo tam się
No tak. I to nie jest, raczej nikt nie podchodzi tutaj do tego, że o, jesteś znaną instagramerką, to będziesz miał łatwiej albo trudniej. No nie wiem, chyba raczej nie.
Nie wiem, no tego nie wiem. Nie wiem, jak wyglądał ten egzamin.
W każdym razie to Pudelek napisał, a wiadomo, co Pudelek też napisał, że tymczasem na polskim YouTube Sebastian Fabijański udaje, że tłucze się z typem od kanału z dupy Szczyt Żenady.
Typ od kanału z dupy to jest w ogóle... Uważam, że ty powinieneś to mieć na pieczątce.
Tak, typ od kanału z dupy, będę tak miał. No tak, to jest kolejny news, ale to taki news bonus, bo też prywatny. Razem z Sebastianem zrobiliśmy taką akcję, w której zrobiłem wywiad z Sebastianem, w którym się pokłóciliśmy, gdzie wszystko było inscenizowane akurat, no była to aktorska rola, o to to chodziło.
Jak to wywiady z dupy?
Natomiast dużo portali podchwyciło to jako nieaktorską rolę. U ludzi niektórych zrobił się mindfuck, niektórzy nam życzyli śmierci, niektórzy życzyli różnych kurwa rzeczy.
A dużo znajomych naszych pytało, czy to poszło za...
Znajomi zaczęli pytać, bo zaczęliśmy na Instagramie.
Nie, czy poszło tak, czy poszło to za daleko po prostu, no.
Na Instastories zaczęliśmy przerzucać się jakimiś rzeczami.
I czy faktycznie się pokłóciliście?
Potem zrobiliśmy disy na siebie, gdzie też było wow, nie? Albo, że ja pierdolę, czemu, że to jest prawdziwy już konflikt. No a niedawno wypuściłem, bo w środę film, w którym jest jakby wszystko wyjaśnione i tyle po prostu. Taki rodzaj medialnego happeningu bardziej, żeby pokazać, jak też media działają i w jaki sposób to się dzieje, gdzie nikt do mnie nie napisał, żeby zapytać, zweryfikować coś tam, no nie wiem, no cokolwiek, żeby było.
Zapytać jak, czy to jest tak na serio, czy wy tu śmieszkujecie?
Tak, nikt tego nie zrobił. No tak działają media w Polsce, no po prostu i tyle. A my działamy tak, jak działamy, my sobie po prostu tutaj siedzimy i gadamy jakieś rzeczy, czytając i oglądając newsy, którymi się dzielimy z wami.
Zachęcam was też do tego, żebyście podsyłali swoje ewentualne tematy, które uważacie, że mogłyby się w papierkach pojawić.
To wysyłajcie najlepiej, może grupę powinniśmy stworzyć na Facebooku.
Może tak. Może powinniśmy stworzyć grupę. Byłoby fajnie, gdybyśmy mogli ten format tworzyć razem, bo wiem, że wy widzowie, którzy oglądacie w ogóle tego typu formaty, oglądacie ich znacznie więcej i że to wy tworzycie poniekąd właśnie newsowe programy i na pewno dałoby nam to fajne wsparcie.
Grupa powinna nazywać się Papierki.
Papierki, tak.
Papierki.
I program mógłby być jeszcze ciekawszy.
Tak, więc szukajcie na Facebooku. Link w opisie będzie i tam będą papierki.
Dokładnie tak.
Trzymajcie się, buziaki, pa.
Pa!